Partnerem portalu jest Mlekowita, producent najbardziej wypasionego mleka w Polsce.
Szanowni Państwo, miło mi jakby dzisiaj gościć Państwa u nas w szpitalu. Dziś jest dzień, w którym możemy już oficjalnie ogłosić, że wystartował nowy zespół od 1 listopada w pełnym składzie. Oddział od teraz będzie pracował już w standardowym trybie, tak jak miało to miejsce przed odejściem starego zespołu. No cóż, chciałem również się pochwalić tym, że zespół, który do nas przyszedł, jest na pewno pod względem swojej ręki, doświadczenia, no też posiadanych tytułów, od zespołem, który należy określić jako silny, jako bardzo doświadczony i taki, który no na pewno bez problemu powinien sprostać wszystkim potrzebom i wymaganiom, jakie stawiane są przez naszą lokalną społeczność w zabezpieczaniu potrzeb z zakresu chirurgii. Jak Państwo wiecie, nie były to łatwe poszukiwania. Było wiele momentów, które budziły emocje. No niemniej jednak ten miesiąc, który był nam potrzebny, ostatecznie zakończył się w mojej opinii sukcesem i pozwoliło nam to zbudować zespół, no, z którego my jako mieszkańcy powiatu wysokomazowieckiego możemy być dumni. Na czele zespołu stanie pan profesor Artur Kwiatkowski. Jego prawą ręką zostanie pan profesor Chmura, wieloletni współpracownik. Ci dwaj panowie mają wiele sukcesów, szczególnie z zakresu transplantologii. Zdajemy sobie sprawę, że nasza jednostka być może nie będzie mogła w pełni wykorzystać wszystkich umiejętności panów profesorów. No niemniej jednak też w planach mamy wykonywanie bardzo wiele jakby ambitnych zabiegów, które swoim zakresem wykraczają poza takie standardowe procedury przypisane do szpitali powiatowych.
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim mediom, które dzisiaj tutaj przybyły. Muszę powiedzieć, że jest to dla mnie oczywista oczywistość, albowiem sprawy ochrony zdrowia są tymi, które dla mieszkańców są najważniejsze. Mogliśmy się o tym sami przekonać w tym trudnym momencie, w którym trzeba było zorganizować nowy oddział oddziału chirurgii ogólnej. To się udało. Tutaj bardzo serdecznie chciałbym podziękować całej dyrekcji z panem dyrektorem Łuczajem na czele, ale też również gronu tutaj, które za mną stoi. Do tej pory byliśmy naprawdę świetnym ośrodkiem, jeżeli chodzi o chociażby operację tarczycy. No ale teraz na pewno nasze działanie tutaj na tym oddziale będzie zdecydowanie szersze i na pewno postaramy się wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców nie tylko naszego powiatu, ale również województwa, a nawet i nie tylko województwa, bo jesteśmy przecież tutaj na pograniczu Mazowsza. Dlatego też ściągnęliśmy, mówiąc brzydko i kolokwialnie, ale tak to jest, dwóch panów profesorów i tutaj też chciałbym bardzo serdecznie podziękować za taką racjonalność w podejściu do całej sytuacji oraz pozostałego zespołu, ale może o tym już pan profesor to powie, przedstawi cały nasz zespół. Ja chcę powiedzieć tylko jedno. Jest to moment historyczny dla naszego szpitala. Po raz pierwszy mamy u siebie zatrudnionego lekarza z tytułem profesora. A żeby tego było mało, no to mamy nawet dwóch profesorów, więc podwójnie historyczny moment w historii tutaj szpitala w Wysokiem Mazowieckiem, ale także pozostali lekarze też bardzo dobrzy, bardzo silny zespół. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo na pewno nasi mieszkańcy, mieszkańcy naszego powiatu, naszego województwa zasługują na to, aby naprawdę spotkać takich fachowców na każdym oddziale. Tego wszystkim oczywiście życzę, ale bardzo się cieszę, że jest to u nas tutaj w Wysokiem Mazowieckiem.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj tu jestem z Państwem i cieszę się, że od dzisiaj, właściwie od 2 dni, trzeci dzień jest dzisiaj pracy mojej, że mogę pracować w zespole, ponieważ praca chirurgów jest to praca zespołowa. I wielkim sukcesem już dzisiaj jest to, że stworzymy pięcioosobowy zespół. Mamy w zespole chirurgów ogólnych, chirurgów naczyniowych, chirurga onkologa i chirurgów transplantacyjnych. Także te obszary będziemy chcieli pewnie rozwijać. Obszar chirurgii naczyniowej i chirurgii onkologicznej. Natomiast od dzisiaj możemy powiedzieć, że ten zespół, w moim przekonaniu już bardzo zgrany zespół, który wspólnie tworzymy, Jest fundamentem bezpieczeństwa chirurgicznego dla lokalnej społeczności powiatu, w którym pracujemy. Z profesorem Chmurą pracowaliśmy przez większość swojego życia w ośrodku akademickim w Warszawie, w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, a później ostatnie 6 lat pracowaliśmy w małym szpitalu powiatowym w Kętrzynie. Pan doktor Jagodziński, pan doktor Siemieniuk pracowali w klinice chirurgii naczyniowej szpitala MSWiA, a pan doktor Posmyk jest tutaj fundamentem tego zespołu od wielu lat. Wierzę, że ten zespół będzie się rozwijał. Pracujemy nad tym wspólnie z panem dyrektorem, żeby te obszary, o których mówiłem, rozwój ich był w oparciu o nowych członków zespołu i myślę, że to nieodległa przyszłość, kiedy ten zespół się powiększy. Jestem przekonany, że to wyposażenie, które jest w oddziale szpitala powiatowego, niczym nie ustępuje ośrodkom wyższej referencyjności wojewódzkim czy nawet akademickim. Także jesteśmy pod dużym wrażeniem wyposażenia. To są drobne rzeczy, które w zależności od rozwoju poszczególnych obszarów, które będziemy pewnie mieli okazję dokupić, natomiast wszystkie fundamentalne rzeczy są i są w bardzo dobrym stanie. Jest to wyzwanie dla nas wszystkich, dla każdego z pięciu osób. Myślę, że praca w nowych warunkach jest wyzwaniem, któremu postaramy się sprostać. Myślimy o chirurgii naczyniowej i o chirurgii onkologicznej. Chirurgii onkologicznej w kilku obszarach na pewno. Myślimy też o współpracy z ośrodkami wiodącymi w Polsce. To jest przed nami, więc nie chciałbym uprzedzać faktów, ale mamy głęboko przekonanie, że uda nam się współpracować z tymi ośrodkami, które w danych obszarach są na czele polskiej chirurgii. Tak jak powiedziałem, największą sztuką jest stworzenie zespołu i czasami te zespoły tworzy się wiele lat, tak? Każdy z nas ma swoje doświadczenia również i budowanie zespołu to są często nie miesiące, ale lata, ale w tej chwili ten fundament już jest. I to jest zasługa chyba pana dyrektora przede wszystkim, a nas dopiero będzie, jeżeli coś tam się uda poszerzyć.
Bo parę operacji się odbyło. To nie były operacje planowe, ale operacje ostrodyżurowe i to już ten zespół nowo powołany wykonał. Po drugie, to zadanie, które dostaliśmy do spełnienia, będzie dla nas rzeczywiście dużym wyzwaniem, ale mamy za sobą no, jakby odrodzenie z popiołów oddziału chirurgicznego w szpitalu powiatowym w Kętrzynie, który nazywano umieralnią, a teraz ze wszystkich sąsiednich powiatów chorzy do nas przychodzili na operacje.
Poza tym mamy doświadczenie w prowadzeniu jednej z największych klinik w Warszawie. Przez wiele lat byłem jej kierownikiem i mimo że zajmowaliśmy się także w dużym stopniu transplantologią, no to jednak robiliśmy bardzo dużo innych operacji i tam to doświadczenie też nam się przyda w naszej pracy tutaj w oddziale. Pytał pan o wyposażenie. Byliśmy naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczeni nowym sprzętem. Nie dotyczy to oddziału samego tylko, ale w ogóle całego szpitala. Także przede wszystkim zobaczyliśmy, że mamy perspektywę rozwoju takiego, nie wiem, w którym kierunku dokładnie to pójdzie, no bo to dopiero zaczynamy, prawda? Jest mniej więcej, nie wiem, 3 tygodnie czy 4 od czasu, jak odbyliśmy pierwszą rozmowę z panem dyrektorem, a już w zasadzie mamy dużo pomysłów i widzimy perspektywę ich realizacji, co jest bardzo ważne. A poza tym chciałem powiedzieć, że dla wielu osób, w tym chorych, słowo profesor to kojarzy się z takim facetem, który w zasadzie zajmuje się jakimiś swoimi sprawami i z chorymi niewiele ma wspólnego. Otóż my jesteśmy takimi profesorami, którzy aktywnie operują bardzo dużo, którym bliscy są chorzy i co do których zawsze staraliśmy się, żeby to słowo takie, znaczy to hasło takie pacjent jest dla nas najważniejszy, nie było pustosłowiem, tylko mamy bardzo dobry kontakt z chorymi, staramy się ich szanować i zabezpieczać merytorycznie z punktu widzenia medycznego ich potrzeby, ale oprócz tego rozmawiamy z nimi, tłumaczymy wszystko od początku do końca, także rodzinom. Mogą dzwonić do nas o każdej porze, no może nie dnia i nocy, ale wtedy, kiedy mamy czas, udzielamy pełnej informacji na bieżąco, za każdym razem, to jest bardzo ważne. Mieliśmy okres COVID-u, kiedy byliśmy w szpitalem covidowym i to wtedy jedyny kontakt rodziny z chorymi był poprzez nas. Więc to wszystko na pewno jesteśmy w stanie zagwarantować tym chorym, którzy znajdą się tutaj i będą naszymi pacjentami. Natomiast cała reszta, słucham?
Filmy będą tu kręcić. Filmy tu będą kręcić.
No, może tak się zdarzyć, nie będzie to źle. W każdym razie na stronach szpitala ukażą się, że tak powiem, informacje dokładne. Musimy tutaj wprowadzić trochę zmian, trochę sprzętu takiego już specjalistycznego, ale to są wszystko drobiazgi, dlatego że mamy przede wszystkim wspólny głos z dyrekcją, mamy ich <clears throat> pełne poparcie, mamy wspaniały zespół, który być może jeszcze ulegnie rozszerzeniu i tak jak wspominał profesor Kwiatkowski, mamy duże szanse na afiliację w bardzo ważnych ośrodkach w Polsce, co też przyniesie splendoru nam, a przede wszystkim korzyści dla chorych.
Panie profesorze, myślicie Państwo też o transplantologii?
Dziękuję. Nie, nie, no nie da rady, niestety, nie da rady. Tutaj za dużo rzeczy trzeba by zmieniać i tutaj nie da rady, ale ponieważ mamy bardzo duże doświadczenie w różnych operacjach przygotowawczych u chorych wymagających przeszczepienia, a także na przykład dostępy naczyniowe, no to jest duży, duży problem w wielu miejscach i w związku z tym to na pewno możemy zapewnić.
Razem z doktorem Dawidem Siemieniukiem pracowaliśmy razem. Teraz po prostu przyszliśmy tutaj. Może właśnie pani pytanie, dlaczego tu przyszliśmy, to jest taka odpowiedź, że <clears throat> ja jestem już po 6 dyżurach, jestem niesamowicie zaskoczony sprzętem, jaki tu jest. A przede wszystkim, która mnie interesuje, sala hybrydowa, która po prostu jest tak wykorzystywana w 20% z moich obliczeń, tak? I chciałbym, jest bardzo duży potencjał, ale też jak się dowiedziałem, że kierownikiem ma być profesor Kwiatkowski, jakby też profesor Chmura, jakby nie było pionier chirurgii w Polsce, to od razu jakby ta decyzja była jakby na plus, tak?
Czyli jest potencjał.
Ja wcześniej jeszcze pracowałem w ośrodku uniwersyteckim w szpitalu Bródnowskim, który jest filią Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego i w zasadzie mogę się tylko zgodzić z kolegą, że główną motywacją przyjścia tutaj to raz, że była naprawdę bardzo konstruktywna i miła rozmowa z panem dyrektorem i z panią dyrektor. To w ogóle nie pamiętam, żebym odbył kiedykolwiek tak przyjemną i rzeczową rozmowę, a poza tym, no, jak usłyszeliśmy, że jest możliwość współpracy i tworzenia nowego oddziału z dwoma panami profesorami, z profesorem Arturem Kwiatkowskim, z profesorem Andrzejem Chmurą, no to w ogóle już jakby wątpliwości żadnych nie było. Szczególnie, że profesorowie też, tak jak pan profesor Kwiatkowski powiedział, odbudowali w zasadzie od podstaw oddział chirurgiczny w malutkim szpitalu powiatowym na Warmii w Kętrzynie, tak? Więc to jest bardzo dobry omen na przyszłość i rokuje naprawdę fajnym rozwojem i stworzenia fajnego miejsca i trochę ucieczki od tego takiego zgiełku Warszawy. Z pewnością jest to olbrzymia szansa. Jakby w ogóle wydaje mi się, przynajmniej moim marzeniem było wejście w zespół, który buduje nowy oddział i nie musi to być wcale szpital bardzo duży. Zresztą różne jednostki na świecie i w Europie, często wysokospecjalistyczne, są rozmieszczone w dużo mniejszych szpitalach i robią świetnie swoją jakąś tam działkę medycyny, tak? I myślę, że takie miejsce budowane od podstaw w nowym zespole, no to jest olbrzymia szansa dla młodych ludzi. Powinno ich to tylko zachęcać, jakby podejrzewam, że my swoimi działaniami i tam aktywnością, no to zachęcimy czy rezydentów, czy stażystów, żeby przyszli, zobaczyli, być może zostali, tak. Myślę, że to jest olbrzymia szansa.
No mnie Państwo znacie, ja już tutaj, tak jak pan profesor powiedział, już weteran na tego oddziału, już 10. rok pracuję. Też pierwotnie miałem odejść z poprzednim zespołem do kliniki. Miałem mieszane uczucia co do tej decyzji i też właśnie dzięki panu dyrektorowi, pani dyrektor i w wielu rozmowach zdecydowałem się zostać tutaj, czego nie żałuję. Jeszcze jak usłyszałem o możliwości, że zaszczyt będą szefami będą panowie profesorowie, to wielki dla mnie zaszczyt i bardzo się cieszę, że tutaj będę i będę pomagał dalej.
Ja chciałem powiedzieć, że był to człowiek, który pomógł nam w olbrzymim stopniu, można powiedzieć największym stopniu w przeliczeniu na godziny, przetrwać ten bardzo trudny miesiąc, więc proszę o brawa. Dziękujemy panu profesorowi. Korzystając jeszcze z okazji, tutaj pan profesor, zarówno Kwiatkowski, jak i profesor Chmura mówili o rozwoju i o współpracy z dyrekcją. Ja chciałem tutaj powiedzieć również i podkreślić to, co może nie do końca wybrzmiało na Radzie Powiatu ostatniej. Dyrektor musi mieć wsparcie organu założycielskiego. I ja chciałem podkreślić, że w tym trudnym czasie właśnie to wsparcie było i ono jest nadal do tego, aby rozwijać nadal nasz szpital. Dlatego dziękuję zarówno i panu staroście, i całemu zarządowi, ale i Radzie Powiatu za to zrozumienie, ale również za to, że wiele razy dają nam ten carte blanche, abyśmy mogli właśnie swobodnie rozwijać się, no, działać jak najlepiej tylko potrafimy w podejmowaniu nowych inicjatyw.
To jeszcze na koniec tylko chciałam zapytać, jak technicznie, jak wygląda skład oddziału, czyli ilu jest lekarzy, ile pielęgniarek i tak dalej, jak to wygląda?
Jeśli chodzi o skład pielęgniarski, to on się nie zmienił.
Czyli ile jest pielęgniarek?
Wie pani, trudno jakby to określić dlaczego.
Mhm.
To są bardzo różne formy zatrudnienia. Jak każdy szpital korzystamy nie tylko z personelu, który jest zatrudniony na etatach, ale również z personelu, który jest zatrudniony na umowy zlecenie, czy też umowy kontraktowe. Ogólnie rzecz biorąc, jako szpital musimy spełnić pewne normy narzucone przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Są pewne normy przeliczeniowe na każde z łóżek i one są jakby zachowane, one były niezmienione przez ten miesiąc. Co do składu lekarskiego, no to tak jak Państwo wiecie, 5 osób, czyli powróciliśmy tak naprawdę do takiego stanu stabilnego, o którym zresztą też mówiłem w chwilach dla nas trudnych, że te 4, najlepiej 5 osób, to jest taki optimum, jeśli chodzi o skład lekarski.
Chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w powiecie wysokomazowieckim? Pobierz aplikację eWysMaz.pl. Wiadomości, reportaże wideo, kalendarz imprez, ogłoszenia, katalog firm, repertuar kina i pogoda. Wszystko w jednym miejscu, zawsze pod ręką. eWysMaz.pl. Dostępna za darmo w Google Play i App Store.